Witam w Filharmonii imienia Mieczysława Karłowicza w Szczecinie na lekcji przyrody. Z kim ta lekcja? Oczywiście ze mną, czyli Donutą w temacie. A co dziś mamy za temat? Ekosystem i jego funkcje. Ale zanim przejdę do tego, czym w ogóle jest ekosystem, jak zwykle sprawdzę listę obecności. Ekipa techniczna? Obecni. Publiczność? Obecna. Dyżurne ręce? Obecne. Muzycy Orkiestry Symfonicznej Filharmonii w Szczecinie? Obecni. Zatem mamy wszystkich i możemy zaczynać naszą lekcję przyrody z wybranymi przez nas gatunkami ekosystemu. Ale gatunków nie mylić z gatunkami muzycznymi, bo ewidentnie mowa tu o gatunkach naszego instrumentalnego ekosystemu. Oto one. Dźwięki instrumentu numer 1. Sprawdźmy, co to za instrument. Proszę Państwa, skrzypce pierwsze. Teraz dźwięki instrumentu numer 2. Cóż to może być? Sprawdźmy. Proszę Państwa, skrzypce numer 2. Teraz czas na dźwięki trzeciego instrumentu. A cóż to za instrument? Najprościej po prostu sprawdźmy. Zapraszam. I oto, moi drodzy, nie skrzypce, tylko altówka. Teraz czas na dźwięki instrumentu numer 4.
Cóż to może być? Czy to będzie taki sam instrument, czy zupełnie inny? Zobaczcie. I mamy, proszę Państwa, na scenie wiolonczele, oklaski! Jesteśmy już w pełnym składzie kwartetu smyczkowego Filharmonii. Możemy zaczynać pierwszy utwór. Robert Schumann, Happy Farmer, co w języku polskim tłumaczy się jako szczęśliwy farmer. A dlaczego ten farmer był szczęśliwy? Pomyślcie, posłuchajcie utworu i może przyjdzie wam coś do głowy. Zapraszam. Teoria. Tematem dzisiejszej lekcji jest ekosystem. Ale czym właściwie jest ekosystem? Ekosystem, moi drodzy, to jedno z podstawowych pojęć ekologii. I tak jak sama ekologia jest terminem wieloznacznym. W skrócie można powiedzieć, że ekosystem to miejsce, gdzie wzajemnie działają na siebie, współgrają i istnieją jako całość różne elementy ekosystemu, takie jak zwierzęta, rośliny i mikroorganizmy. Przykładem takiego ekosystemu jest ocean, gdzie pływają rekiny, płaszczki, foki, czy można zobaczyć piękne, kolorowe koralowce.
Inne ekosystemy to łąka, pole, rzeka, las, bagniska. Przed nami eksperyment, jeden z moich ulubionych. Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie łąkę. Podczas słuchania utworu pod tytułem Wiosna Edwarda Griega spróbujcie dojrzeć na łące różne elementy ekosystemu. Zwierzęta, rośliny i co tam jeszcze zobaczycie?
Praktyka. Jak dbać o ekosystem? Każdy z nas może to robić na co dzień. Dbaj o czystość swojego otoczenia. Wrzucaj śmieci do kosza, a nie na trawnik. Oszczędzaj energię. Gaś światło, kiedy wychodzisz z pokoju i wyłączaj komputer, telewizję, radio, kiedy ich nie używasz. Jeśli twój ulubiony sweter jest już na ciebie za mały albo znudziły ci się twoje ulubione zabawki, oddaj je komuś, kto ich potrzebuje bardziej niż ty. Unikaj plastiku. Jeśli na przykład idziesz na zakupy, weź swoją płócienną torbę. Segreguj śmieci. Posegregowane odpady to cenne surowce wtórne, które można później wykorzystać. Oszczędzaj wodę. Kiedy myjesz zęby, zakręć kran albo weź prysznic zamiast kąpieli. Chroń drzewa przed wycinaniem i wytwarzaj mniej papierowych śmieci. Możesz na przykład wykorzystać dwie strony jednej kartki papieru. Czy naprawdę potrzebujesz tej nowej piłki, kiedy wiesz, że w domu masz 7? Ogranicz zakupy do niezbędnego minimum. Te drobne działania każdego z nas mogą wydłużyć życie naszej Ziemi.
Przybory szkolne. Teraz spójrzmy na nasze materiały dydaktyczne. W dzisiejszej muzycznej lekcji przyrody mamy do dyspozycji 4 narzędzia, które należą do grupy instrumentów strunowych smyczkowych, a brzmią tak. Moi drodzy, oto skrzypce pierwsze, skrzypce drugie, altówka i wiolonczela. Instrumenty naszego kwartetu smyczkowego doskonale potrafią naśladować dźwięki występujące w przyrodzie. Teraz posłuchajcie, jakie to dźwięki. Oto, moi drodzy Państwo, bardzo wygłodniały kot. Teraz czas na niespotykanie leniwego dzięcioła. Teraz usłyszycie niespodziewany podmuch wiatru. A ostatnim elementem dźwiękowym będzie wyjątkowo romantyczna krowa. Teraz kot, dzięcioł, wiatr i krowa zagrają, zabrzmią w jednym momencie. Posłuchajcie.
Cóż za przedziwne środowisko! Teraz w kolejnym utworze zaobserwujcie różne sposoby wydobycia dźwięków z instrumentów strunowych smyczkowych. Muzyczne inspiracje. Zastanawiacie się, w jaki sposób połączyć muzykę z przyrodą. Otóż nie jest to wcale takie trudne. Całkiem niedawno stworzyliśmy piosenki o szczecińskich ekosystemach, szczecińskich rzekach i parkach. Tych utworów możecie posłuchać na naszej płycie I żyli długo i w Szczecinie. Co jeszcze może być muzyczno-przyrodniczą inspiracją? Oczywiście, że Cztery pory roku Vivaldiego. Za chwilę usłyszycie zimę. Jestem pewna, że kiedy wyobrazicie sobie tę porę roku, zobaczycie różne elementy występujące podczas tej białej, niezwykłej pory.
Zadanie domowe. Czas na zadanko, ale obiecuję, że będzie bardzo przyjemne. A dlaczego? Będzie dotyczyło drzew. Drzewa, jak wiecie, stanowią bardzo ważną rolę w życiu na Ziemi. Produkują niezaprzeczalnie olbrzymie ilości tlenu. To dlatego, że są duże i w ich środku następuje ogromny proces fotosyntezy. Dzięki temu regulują przepływ tlenu na naszej planecie, regulują wilgotność powietrza i wpływają, ograniczają nagłe zmiany temperatury. Każdego roku 10 października obchodzimy Międzynarodowy Dzień Drzewa. I właśnie z drzewem związane jest wasze zadanie. Przy okazji najbliższego spaceru wybierzcie sobie jakieś drzewo. Przytulcie się do niego. Poproście kogoś, żeby zrobił wam zdjęcie. I wasze fotki z przytulaskiem drzewa wklejajcie w komentarzach pod tym filmem. Być może obok waszego drzewa przeleci jakaś pszczółka?
W naszej alternatywnej muzycznej lekcji przyrody wzięli udział muzycy Orkiestry Symfonicznej Filharmonii w Szczecinie. W składzie skrzypce pierwsze Monika Sawczuk, skrzypce drugie Joanna Bauer, altówka Grzegorz Sadowski i wiolonczela Igor Cilipik. Poproszę o oklaski dla całego kwartetu smyczkowego Filharmonii. Bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami. Oglądajcie naszą kolejną lekcję, oczywiście na naszym kanale YouTube EduFilharmonia. Dajcie łapkę w górę, wciśnijcie dzwoneczek, subskrybujcie i do zobaczenia podczas kolejnej lekcji, tym razem lekcji historii. Zapraszam na przerwę, pa pa!